Bohaterowie internetowej sceny mieli okazję zaprezentować swój dorobek artystyczny na scenie w Staniszczach Wielkich. Przed publicznością wystąpili Dominika i Janusz Żyłka, zespół Sztalkapa, Joachim Gruszka, wokaliści studia piosenki Domi Sol z Zawadzkiego oraz Studio pod Florianem.
Zorganizowaliśmy koncert, a wziął się on z tego, że jak wiadomo jest pandemia. Nasi rodzimi artyści, bo to są artyści stąd, ma, mają coraz bardziej ograniczone <laughs> możliwości występowania. I zimą wymyśliliśmy w Bibliotece i Centrum Kultury taki projekt Internetowa Scena Kolonowskiego.
Każdy świt, jakby trochę magii ktoś odebrał.
Zależało mi, żeby dziewczęta, które zaczynają śpiewać, miały taką świadomość muzyczną tego, co robią. Stąd pomysł studia wokalnego.
Biblioteka i Centrum Kultury w Kolonowskiem, chcąc przybliżyć widzom z różnych części świata twórczość lokalnych artystów, tworzy koncerty online.
Ja mam zajęcia dwa razy w tygodniu, po półtorej godziny, czasami godzinka. Zajęcia prowadzone są przez panią Małgorzatę Rabicką oraz panią Ramonę Błachowicz. No i wtedy uczymy się śpiewać, ćwiczymy na różne takie właśnie występy.
No oczywiście muzyka to jest moja największa pasja, nie? Bo to już nic nie potrafię więcej robić, tylko grać. Nasze słuchanie tych saksofonów poszło na cały świat. No i mamy taki, powiedzmy, zespół trzyosobowy śpiewające saksofony.
Tego dnia nie tylko artyści cieszyli się z możliwości występu na żywo, ale również publiczność z przyjemnością uczestniczyła w wydarzeniu.